Dzień dobry, Pani Karolino. Zapraszam Panią na krótki filmik od całej klasy, w którym chcielibyśmy bardzo serdecznie podziękować za całe 6 lat wspólnie spędzonych razem z Panią. Także życzę miłego oglądania.
I've been living with a shadow overhead. I've been sleeping with a cloud above my bed. I've been lonely for so long. Trapped in the past, I just can't seem to move on.
I've been hiding Dziękuję.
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 Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję.
Nie dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy Pani za te 6 lat.
Za to, że była Pani cały czas z nami, nauczyła nas Pani matematyki.
I za te usprawiedliwione godziny.
Za to, że trzymała Pani język za zębami u dyrektora często. I nie mówiła Pani tego, czego Nie powinna Rodzicom na przykład.
nie powinna. rodzicom.
No. Wiedziała Pani za dużo.
Wszystko właściwie.
No.
O nas więcej niż rodzice.
No. Czasami. Po prostu dziękujemy.
Kochamy Panią.
Dziękujemy Pani za te 6 lat.
Za te naciągane oceny.
ciężkiej pracy. Że przyjęła Pani naszą rybkę. Że nauczyła nas Pani matmy.
I fizyki.
Fizyki.
Za te lekcje wychowawcze.
Pani naszą wychowawczynią. I za to, że za te wszystkie błędy wychowawcze.
Dziękujemy, że Pani nas zawsze broniła.
No, czy Pani dyrektor, bo...
No nie tylko. I Pani stawała za nami w oczach innych nauczycieli.
I bardzo tęskniliśmy za Panią w drugiej klasie i to był dla nas ciężki rok bez Pani. To był ciężki rok.
No ja wiem, bo pani Łuczek to była straszna kobieta. Ale życzę jej wszystkiego dobrego.
Więc dziękujemy i będziemy za Panią tęsknić, na pewno Panią odwiedzimy.
No więc ja chciałam podziękować Pani za to 3 z matmy i z fizy.
No i nie wiem, co jeszcze, za zachowanie, jak dostałam bardzo dobre, a jak nie, to nie. No i ogólnie dziękuję.
Dziękujemy!
Kochamy panią. Zawsze z panią będziemy i panią będziemy odwiedzać.
Czekaj, jakaś jeszcze raz.
Od ci A.
Dziękuję. No dalej.
Witam Panią bardzo serdecznie. Dziękuję Pani za to, że zawsze nas Pani broniła, za ciastka, które jedliśmy na dodatkowej matmie, były bardzo dobre. Za wszystkie wycieczki, za to, że mam wzorowe zachowanie, za to, że dobre oceny z matmy, stawała za nami Pani zawsze. Aha, za każdy Pani uśmiech, za to, że Pani... Aha, nauczyła nas Pani pierwszej pomocy na super manekinie. No i to chyba wszystko. Love.
Za gimbal, że pani tak z nami fajnie dodała. I za to, że pani zawsze była miła i mogłyśmy iść na dyskotekę do 23. My to wszystko pamiętamy i bardzo żałujemy, że nie było nas, nie było pani z nami w drugiej klasie i tęskniliśmy za panią bardzo. I się cieszymy, że pani wróciła na ten ostatni rok. I szkoda, że nie było wycieczki, ale tak wyszło. Za to, że nauczyła nas pani matematyki i fizyki i ja teraz wszystko rozumiem i na pewno sobie poradzę w liceum. I zawsze pani chciała dla nas jak najlepiej.
Dziękuję pani za to, że rozmawiała pani z nami na zajęciach dodatkowych z matmy. Tak, i że jadłyśmy ciastka. Też dziękuję.
To dziękujemy Pani za to, że zawsze Pani była z nami, że Pani nas broniła przed innymi nauczycielami i że zawsze mogliśmy na Panią liczyć w trudnych sytuacjach i za dobre oceny z matematyki.
Dzień dobry Pani Karolinko. Chciałabym Pani bardzo podziękować za wszystkie wycieczki z Panią, bo każda była na swój sposób bardzo wspaniała, nawet ta, na której sobie podpaliłam ręce. Ona też była wspaniała i dziękuję Pani, że Pani mnie uratowała, gdy sobie podpaliłam te rączki. No i chciałem Pani też podziękować za wszystko, co Pani dla nas zrobiła, za pizzę, <laughs> którą Pani dla nas zrobiła, za wszystkie lekcje matematyki, za wszystkie piątki, czwórki i jedynki też, bo one mnie nauczyły, że trzeba mieć piątki, <laughs> a jedynki są złe.
To już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść. To już jest koniec, możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic. To już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść. To już jest koniec, możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic. Robaczek w swej dziurce jak docent za biurkiem i pszczółka na kwiatkach jak kontrol w tramwajach. Tak dłubie i gmera, napisze, wymyśli, obejdzie wokoło, zabrudzi, wyczyści i krzaczek przy drodze i brat przy maszynie, jak noga w skarpecie, sprzedawca w kantynie, kamyczek na polu i strażnik na straży, lodówka wciąż ziębi, kuchenka wciąż parzy. A po co, a po co tak dłubie?